Siema, z tej strony GokuS, dzisiaj przygotowałem dla was poradnik, jak montować film na SHAREfactory. Jeszcze dorzucę wam w gratisie, jak zrobić miniaturkę. No i zapraszam was do oglądania. Dobra, na początku wchodzimy w nowy projekt. Tutaj wybieracie sobie motyw Fortnite, w sumie jakikolwiek chcecie motyw, nie? Zależy, w co gracie. Ogólnie to są właśnie to intro i outro, ale tego nie polecam używać, bo są słabe. I tutaj na przykład jest takie coś jak, no, że wybieracie sobie klipy, nie? Ja sobie na przykład wybiorę tego i tego. O. Tutaj macie zmień nazwę projektu, ale nie musicie tego zmieniać. Po prostu jak klikniecie kontynuuj, to was przerzuca właśnie na edytowanie. I pierwszą opcją jest taka, że można dodać klip. Tutaj właśnie możecie dodawać sobie klipy różne inne, jak na przykład jako jakimś zapomnieliście. Tutaj Valentino Montage polecam, żebyście wbili, zobaczyli. Druga opcja to zrzuty ekranu, czyli różne takie no. I właśnie te zrzuty ekranu są z motywu Fortnite, więc z nich można robić miniaturki, nie? Albo też importować z pendrive'a, ale o tym powiem w dalszej części odcinka. Tutaj ścieżkę drugą, czyli tak jakby, że głosowe nagranie, które możecie zrobić po prostu w jakimkolwiek chcecie, na przykład, nie, położeniu tutaj, nie? Nagranie to może być jakiś film, nie, albo klip, cokolwiek. Dodaj muzykę, to już jest, no, tutaj możecie też sobie importować muzyki, tak jak ja na przykład, nie? Tutaj na przykład Rolex, takie różne inne. A tu są po prostu muzyki z SHAREfactory już ściągnięte, ale ich nie polecam używać, bo są no trochę takie słabe. Więc możecie sobie pościągnąć swoje własne muzyki. Właśnie tak jak mówiłem wcześniej, że do tego jest potrzebny pendrive. I po prostu trzeba to zaimportować, nie? Z na przykład, nie wiem, YouTube'a czy z jakiejś innej platformy. To, żeby właśnie to potem odtwarzać i dodawać. Więc na przykład, nie wiem, dodajmy sobie o tego Rolexa. Tutaj mamy klonować muzykę, możemy podzielić muzykę, czyli na przykład podzielić w jakimś tam kawałku. Co jeszcze tutaj możemy? Usunąć, przenieść, czyli na przykład, żeby była na końcu albo w jakimś tam konkretnym momencie, a to wezmę sobie na początek. Narastanie dźwięku, czyli na przykład wiecie, jak są jakieś akcje, walniecie 200 z pompy, no to wtedy na przykład dźwięk się podgłaśnia, a potem wycisza, nie? Głośność muzyki, czyli tutaj ustalacie głośność, ile ma być, ile ma właśnie mieć, no, głośności ta muzyka. Co tu jeszcze jest? No chyba tyle. Podzielić muzykę to też możecie właśnie tutaj na przykład w jakimś tam kawałku, o, na przykład tutaj.
Ale to no. I tyle na razie. Teraz sobie przechodzimy do powłok. Czyli na przykład tutaj możecie sobie tekst wybrać, jaki chcecie, na przykład napisać, nie wiem, GokuS. Tutaj ustalacie sobie czas tego tekstu. Ja sobie ustalę, nie wiem, tak jak to było, 5 sekund. I tutaj już wybieracie sobie kolor. No nie wiem, ja sobie dam taki niebieski. Efekty tekstowe. O, tutaj ja zawsze wybieram ten właśnie tekst, ponieważ on jest po prostu najbardziej widoczny, nie? Tutaj można sobie przekształcić to jakoś i na przykład powiększyć, pomniejszyć, nie? Cokolwiek obrócić, skręcać. O. Czas wyświetlania tekstu to w sumie jest takie mało trochę przydatne, ale czasami to używam. Edytowanie tekstu to oczywiście no zmyjanie. Usuwanie tekstu to też wiem. O, animacja tekstu też jest bardzo fajna, ponieważ są tutaj różne takie animacje, na przykład wtarcie. Czekajcie, bo się... O, właśnie, o to jest wtarcie. Koniec animacji to jest wytarcie. O, takie coś, ja tego najbardziej używam. Środek animacji to właśnie tak jak widzicie tutaj animowanie właśnie samego tego tekstu, nie? Tutaj drift, takie coś, pulsowanie, obrót. Ja polecałbym drift, bo nawet takie fajne jest. Obrót to tam raczej tego nikt nie rozczyta. Tęcza w sumie jest nawet fajna. O, to też. I w sumie to chyba tyle, więc sobie obejrzyjcie.
Wybitnie.
O, widzicie GokuS. I no. I tak na razie jest. Potem przechodzicie sobie do filtrów. Tutaj macie różne filtry. Taki czerwony na przykład negatyw, czyli odwrócone kolory. Czerwone kolory. Rozmycie. Czyli że taki rozmazany ekran trochę. I ich jest w ogóle no sporo nawet. Jak sobie tutaj, o, weźmiecie dodaj filtr, raczej sorki. Tutaj macie edytuj filtr i możecie sobie usunąć filtr, żeby po prostu, no, było normalnie. Dalej układ, to na razie nie wiem, o co chodzi, ale chyba właśnie, że no takie tutaj widzicie, że ja tego w ogóle nie używam, no. Nie wiem nawet, po co to jest. Dalej jest dodaj przejście, czyli to jest pomiędzy klipami, czekajcie, przytniemy sobie klip, na przykład w tym miejscu i tutaj jak klikniecie, to możecie dodać przejście. Tutaj są różne przejścia z Fortnite'a właśnie, SHAREfactory, takie inne różne jeszcze, ale ja polecam oto płynne przejście w zakładce rozmycie, ponieważ ono jest po prostu takie, no, klasyczne, fajne.
I already got some designer.
I already got some.
Czekajcie, bo to tak nie za bardzo widać tutaj. O, teraz może. Żeby to było lepiej widać, to może wezmę o ten klip. I sobie zobaczcie, czekajcie. O.
Got some designer to hold up my pants.
O, widzicie? Taki jest właśnie, no. Przejście takie fajne. Tutaj też jest taki, o, no. Dalej. Możemy usunąć klip, edytować powłokę. O, zakrzywienie czasu jest fajne. Tutaj musicie podzielić klip w jakimś konkretnym momencie, na przykład w tym, żeby to zakrzywienie działało tylko na ten jeden klip, nie? Macie do wyboru zakrzywienie krokowe albo płynne, nie? Ja używam krokowego, bo płynne to jest takie, no trochę, no, rozmazane trochę, ale no. I teraz, jak macie już wybrany, nie? Zakrzywienie, to nie polecam właśnie cały klip dawać, ponieważ zobaczycie, co się stanie. No bo to wtedy będzie na cały klip, a tak to na jakiś urywek macie, nie? Więc to by było trochę, no, bez sensu. Głośność klipu tutaj itp. Różne inne takie rzeczy. W sumie chyba tyle. Potem, gdy już chcecie na przykład to udostępnić, to klikajcie. Więc no tak, a teraz przejdziemy właśnie sobie do miniaturek, czyli wchodzicie, dodaję zrzut ekranu. No i tutaj na przykład macie, nie wiem, o taki ekran wczytywania, nie? W sensie ekran. To dajecie sobie go, no i macie, nie? Tylko jak nie chce, i na przykład sobie teraz edytujecie. Dodajecie sobie różne powłoki, na przykład, nie wiem. O, dobra jest. Druga to będzie... Czekajcie. O. Co sobie na przykład przesuwacie tutaj. I no, i macie taki, o, macie właśnie to zdjęcie. Jak na przykład chcecie, żeby to była miniaturka, no to wtedy klikacie sobie Options na padzie. Macie tutaj przygotuj miniaturkę. O, widzicie, teraz macie taki komunikat, zapisano miniaturkę projektu. I teraz jeżeli teraz nie chcecie, żeby to właśnie był taki wstęp tym zdjęciem, to po prostu to usuwacie, usuń klip i po prostu normalnie będzie miniaturka zapisana potem. Więc no, polecam.
Dzięki bardzo za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem. I jeżeli chcecie więcej takich poradników, no to zostawcie może tak z 7 łapek w górę. No, więc dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, siema!